Cześć, witajcie, ja nazywam się DABER, a w dzisiejszym materiale zapraszam Was do obejrzenia, czy warto przede wszystkim, ponieważ każdy powinien zadać sobie to pytanie, biorąc pod uwagę to, że jest to wyzwanie niewymienne, tak jak widzicie po tytule odcinka zrobiliśmy hybrydy lig i narodów. Jest to wyzwanie przede wszystkim wykonalne, ponieważ wyzwanie, które jest również zaawansowane, takie jak hybrydy ligowe czy oddzielnie hybrydy narodowe, niestety są niewykonalne ze względu na nowe połączenia, nowy system zgrania. Natomiast chciałbym Wam przedstawić sytuację. Tutaj na ekranie będą się pojawiać moje trafy. Wykonałem te wszystkie wyzwania na telefonie. Na pobocznym koncie drugim mam je od kolegi, który już w FIFA 23 grać nie będzie, dlatego tu też mogłem sobie pozwolić na to, żeby wykonać to wyzwanie. Ja osobiście na swoim głównym koncie nie wykonywałbym tego wyzwania ze względu na to, że są to nagrody niewymienne, no i nie zarabiamy na tym nic. Wraz z premierą gry, kiedy już będziemy otrzymywać nagrody wymienne, czy też za FUT Champions, czy za jakiś Division Rivals, wtedy zdecydowałbym się na zrobienie tych wyzwań. Natomiast aktualnie uważam, że te wyzwania są nieopłacalne i nie warto z nich robić, korzystać. Przede wszystkim nie ma też żadnego eventu na chwilę obecną, więc karty, które trafiamy, raczej nie są przydatne. Nie możemy jeszcze grać, tracimy głupio i niepotrzebnie pieniądze. Oczywiście te składy, które przepaliłem i widzicie na ekranie, nie inspirujcie się nimi. Są to przeważnie karty z mojego klubu. Sam starałem się budować te wyzwania, dlatego też nie wydawałem zbyt dużo. Całe hybrydy Ligi Narodów wyszły mi około 10 tysięcy, a resztę oczywiście używałem kart niewymiennych, które trafiałem poprzez czy też wykonywanie tam, zbieranie tych kart. Warto na przykład wystaw 100 zawodników czy coś i zgarnia się tam jakieś minimalne, ale jakieś nagrody. Więc starajcie się wejść w zadania, w zakładkę zadania, zobaczyć, czego Wam brakuje. Możecie tam wykonać jakieś 5 SBC, też macie jakąś paczkę złotą paczkę zawodników i takie tam korzystajcie z tego, póki możecie, na tym dużo nie stracicie, a zbierzecie troszeczkę więcej kart niewymiennych, które Wam się przydadzą do wyzwań budowania składu. Także podsumowując, moje zdanie jest takie, że nie warto w chwili obecnej robić tych wyzwań. Są one wykonalne, ponieważ dużo osób myśli, że być może one są niewykonalne. Możecie również się inspirować składami z Futbina, natomiast uważam, że te karty, które są na Futbinie, mogą być troszeczkę teraz przepłacone przez to, że gracze inni korzystają właśnie z tych kart i są one na pewno 200-300 końców droższe.
Także powracając, na razie nie warto robić tych wyzwań, na razie również ja bym się wstrzymał przede wszystkim do premiery gry, kiedy już będziemy mogli tak naprawdę grając mecze zarabiać wirtualne pieniądze. No i to by było na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, miłego dnia, mam nadzieję, że pomogłem i cześć!